Siemanko, witam. Jestem nad Wisłą, jak widać. No i tutaj postaram się porzucać trochę magnesem, delikatnie, żeby magnes mi nie utknął. Trochę sobie wejdę do wody i na krótkiej linie zobaczymy, czy coś tutaj jest na tym cyplu takim. Mogło się coś zatrzymać. Na pewno sporo wędkarskich rzeczy może być, bo jest tu dużo wędkarzy, szczególnie w weekendy. Ale czy coś złapię, czy coś znajdę, ciężko powiedzieć. Najbardziej się martwię, żeby mi magnes nie utknął tutaj w kamieniach gdzieś. Chociaż tu nie jest aż tak źle jak w tamtym miejscu. Jak coś złapię, to wam pokażę. No ja sobie tutaj tak łowię magnesem z jednej strony tego cypla, a po drugiej stronie cypla, czyli za waszymi plecami, mój brat łowi sobie rybki. Fajny dzień, przyjemny, żeby coś jeszcze tylko złapać. Na razie czysto.
Jakaś klątwa była, czy nie?
Nic nie ma na razie. Totalnie zero, ale przyjemnie mi się tak pomoczyć trochę. Nic nie ma. No niestety tutaj nic nie złowiliśmy, nie złapaliśmy, więc lecimy dalej nad wodę na wykrywacz.
Przenieśliśmy się na takie wyschnięte jezioro, właściwie zalew. Chodzimy sobie właśnie po dnie tego zalewu. No na razie kapsle, oczywiście zawleczki. I teraz trafiłem taki ołów. O, co my tu mamy? Ktoś zgubił, jakieś dziecko zgubiło gogle. A tutaj chyba od śmietnika. No i proszę Państwa, mamy pierścionek. Niestety nie jest to sreberko ani złotko. Nie ma bić żadnych prób. Ale jest fancik. Elegancko. Wow. A wcześniej jeszcze Geppetto znalazł okulary Heisenberga z Breaking Bad. I 27 groszy. Wygrywa ze mną w pieniądze. Muszę znaleźć 50, żeby go przebić. 5, 20, 25, 26, 27, 28, 29 groszy. No brawo, Geppetto, brawo. Muszę znaleźć 50. Woda? Taka krystaliczna? Jo.
To jest taka woda.
Naprawdę? Co tu płynie? Patrz. No. Ale mega.
Siemanko, witam serdecznie. Jestem nad takim miejscem. Jest to Zalew Tarnobrzeski. I co mogę powiedzieć? Sceneria bajkowa, sceneria piękna, ale niestety pod tym piaskiem, 30 cm pod tym piaskiem są betonowe płyty zbrojone prętami. Więc machając wykrywaczem tutaj wszędzie jest sygnał. Ta plaża to jest jeden wielki sygnał. To samo w wodzie. Woda przy brzegu też, pod wodą, przy brzegu, pod tym piaskiem też są płyty. Masakra. Woda normalnie krystaliczna jest, jak widać. Nie ma żadnego glona, no ale też są płyty betonowe. Więc co robimy? Ano, Geppetto chodzi dalej po parkingu, tam nie ma płyt. A ja chodzę machając w ten sposób kretem. O, właśnie. O, i co? Skutecznie, jak widać. Czyli na kucaka kretem będę dzisiaj szukał fantów. A wcześniej znalazłem jeszcze złotówkę. Więc już mam złoty 50 znalezione kretem. No i tak będę chodził. 5 złotych! Haha! No dej. Gdzie to jest?
Nie wiem, roboty żeś mi narobił.
Jest. Oczywiście mamy tylko jednego kreta, więc sobie chodzimy na pół. Ale już jest dobry hajs. Bez wykrywacza 20 groszy.
A, kapsli to już chyba ze 100 znaleźliśmy. 20 groszy wcześniej, takie czerwone. A teraz nawet takie maleństwo znalazł. Gwoździka. Dobry kret, dobry. A pokaż dwójkę. O, jaka ładna. Geppetto taką przywieszkę znalazł. Nie wiemy, czy to sreberko, czy nie. Wygląda ładnie.